Witam, ja jestem Dony. Wchodzimy na krwawą łaźnię w Thuzal. Typowo. Eee. I tu jest jakiś łowca. Także zobaczymy, co potrafi. Oczywiście więcej jest A. Ja nie mam P O. I pierwsza też płonka mi nie siadła. Ale okej, no. Druga płonka nie siadła. Klątwa. Unik. Fu. Nie wygląda to ciekawie. Wygrałem, lol. Ładnie. W ogóle włączę dodatek. Zobaczymy, kto, czy ktoś jeszcze w ogóle wbije. Eee, zróbmy tak. Nie, jest trzydzieści. Mogłeś dać się przebrać. No, unlucky. E, oślepienia jeden zero dla niego. jeden jeden, uniki cztery cztery, szybkie strzały. Akurat tu wygrałem, nice. I to mi raczej wygrało. Ale to dwanaście tysięcy z gierki, nie? Muszę sobie kupić P O, ale e, jest zapowiedź licytek. Nie wiem, nie widzicie, ale jest zapowiedź licytacji, także muszę sobie oszczędzać kasę na sobie, a wtedy można pomyśleć o jakimś e, płomiennym oczyszczeniu. Także co, widzimy się przy odbiorze nagrody. Dobra. Także odbieramy sobie nagrodę. Boom. Jest i nagroda. Zróbmy tak. E, o. Sobie też wstawimy na forum. Tu nam się otworzy Krwawa Łaźnia forum. Equip. E, siła rzeźnika. Kopiuj. OK. Ctrl V. E, witam i pozdrawiam. Dodaj. Także co? To by było na tyle. Dzięki za obejrzenie. Cześć. Oh yeah.